Bojownicy Huti bezlitośnie atakują statki przepływające przez Morze Czerwone, co stanowi realne zagrożenie dla handlu morskiego. Ta zbrojna formacja z Jemenu, wspierana przez Iran, może doprowadzić do poważnych zakłóceń w globalnych łańcuchach dostaw. Morze Czerwone jest kluczowym szlakiem dla międzynarodowego handlu morskiego, łączącym Europę z Bliskim Wschodem i Azją. Ataki bojowników Huti mogą zmusić armatorów do szukania alternatywnych tras, co może zwiększyć koszty transportu, dostępność towarów oraz ich ceny na rynkach międzynarodowych. Huti atakują statki głównie z dwóch powodów. Jest to próba wywarcia nacisku na międzynarodową społeczność i kraje zaangażowane w konflikt jemeński oraz potężny cios dla ich gospodarek. Ataki Huti skupiają się przede wszystkim na Arabii Saudyjskiej oraz jej sojusznikach. Jednak pomimo tego niebezpieczeństwa Kanał Sueski nadal pozostaje otwarty dla żeglugi międzynarodowej. Jak myślicie? Jak rozwinie się ta sytuacja?